Dzisiaj na tapecie prasa Vicon Kverneland. Usterka głównej płyty sterującej elektroniką.
Płyta dosłownie zgniła. Będziemy ją reanimować. Nie wiem, czy dobrze widać na kamerze, ale, ale jest masakrycznie pognita. To już nawet nie można nazwać zimnymi lutami. Płyta zamieszczona w złym miejscu stała się wilgoć i jest masakra. Ale podniesiemy ją. Nie takie rzeczy się reanimowało. Ogólnie nie, nie działały żadne funkcje w automacie, wszystko tylko i wyłącznie sterowanie ręczne. Ciąg dalszy z, nas, z naprawy nastąpi.